Grają, od razu cofają się.
A my powinniśmy sobie grać tam z tyłu, klepać. Spokojnie.
Ten z 11 gdzieś grał?
Który?
Co? 11.
Nie. Widzisz, jak grał. Wybijać piłkę. No. Czempioni.
Józek, ale kurwa się obraża tam kuraka samego.
Ale kurwa słabi jesteśmy, co? Ja pierdolę.
Lepsi nie będziemy. Tylko gorsi.
Ty, no nie można już kurwa gorzej przegrać. To czwarta drużyna kurwa z czwartą z pierwszej ligi przegrała. No proszę cię kurwa. Oni czwartą wywalczona, a my czwarta to z czwartem. <laughs> No ani jednego meczu żeśmy nie wygrali kurwa. W pierwszej lidze.
Jak nie?
No jaki wygraliśmy?
Normalnie?
No.
Nie?
No normalnie nie, kurwa, nie normalnie walkowerem jeden mecz wygraliśmy.
Gajda! Ale powiem ci, mecz
Znaczy nie, no tam w tych... Wygraliśmy w tych, no...
Ostatnio było.
No, w tych rewanżach niby, no.
Mówię, że przyjechała, nie?
Gość, który miał dwie bramki, jedną asystę.
Ale ty tu dziurkę, smród poszedł, człowieka.
Dobrze jest. Ty strzał mi tam wyszedł, co? No. Wywinąłem.
Poszła tak jak miała iść.
No. Byłem sam zdziwiony, powiem wam szczerze, nie?
Co tu się dziwi?
Ale Józek jak zajebał.
A. Ale powiem wam, z tego wolnego nam strzeli bramkę, nie?
Ale Józek to zajebał widły.
Chciał słupek, nie?
To już by była chujnia wtedy,
Słupek, no.
No chujnia, bo by się tam ciśnienie podniosło, wiesz co?
1-1 by było.
Dobrze jest.
Ale Józek to go człowieku widły mu wiesz.
Idealnie wszystko.
No asystę dałem mu, nie?
No.
Widziałem raz schodził, zatrzymałem się, Patryk raz schodzi, no to dobrze, tak, wyszła mu, nie?
To szybko leci, to ciężko ją trafić, kurwa, w ogóle.
A myślałem, powiem ci, myślałem, że będzie źle, wiesz, bo oni jeden mecz mieli, wiesz, przy dzielnicy grali, na siłach wejdą, to nas tutaj dwie strzelą i koniec.
No. No ale nie mieli też dzisiaj takiego składu.
Oni grają jakieś mecze, wiesz, ale oni grają też ten turniej na halówce w Koszalinie, wiesz?
Ale ogólnie ten sztorm oni tak sami słabi już się zrobili, wiesz co, bo to oni gwiazdami przyjeżdżają.
Tak, ale ja ci powiem, ja mam chłopaków, które u nas w pracy, mnie w pracy siedzą, mówią, że też grają, ten szkołę gra. Mówi, łupcie ich człowieku, są tacy słabi. Mówi, łupcie i zobaczycie. Ja mówię, tak, tak. Także wiesz.
I co i się okazało?
No.
Kiedyś od nas dostawali, pamiętasz, Misiek? 5, 5-2,
Ale wiecie, kiedyś przychodzi tak 4.
4, 5-0 chyba?
No, kiedyś było.
4-2 chyba, 5-0.
Dobrze, dobrze, niech ci wejdą jeszcze. Ci, co?
No się broni, nie?
WF-iści niech wejdą, powiem wam.
Nie, no nie mają
Ci gumiści tak brutalnie grają, to super gra.
Tymi żółtymi to możecie mieć problemy jeszcze.
Oni po chamsku grają, wiesz, Nie masz problemu jest z tymi, nie? Możemy, nie? Bo nie biegają, wiesz?
No cofnąć się z tyłu i to swoje.
Tymi to tam fajnie.
Cały czas swoje. <clears throat> Nic więcej.
No. Aj.
A tu wariat, ten z figurką też, kurwa.
Cztery. Mnie wkurwia, to czemu będę kopał? Co to myślisz?
Nie, spokojnie grajcie swoje, puchar macie wziąć i tyle, kurwa.
Ty, konie przyłożył, zobacz. Nie grać teraz, tak mi noga pęcznieje, boli?
Kurwa.
Kurwa.
Grajcie normalnie swoje. Swoje, spokojnie, bez żadnych tych, po co ma komuś minuty wpierdolić.
Przyszliśmy tutaj, nie liczyliśmy, że jest, to zagramy. Patrzymy tutaj Unia.
Ale Unia to w drugiej połowie jak już siedli, kurwa, na was, to tam już... Tak mieliśmy grać, kurwa.
Mhm.
Ja wam powiem, trochę szkoda, że w tych, nie, u was nie było tego. Tak łamane obronie?
Co mówisz, Gajda?
Słowika?
Słowika nie było trochę u was. Bo Słowik trochę tak siłowo pojebał, tam by ich trochę wyleczył tych.
A co ty tu przestań?
Nic nie graliśmy, trudno się mówi.
My od dawien dawna nie możemy bramki w ogóle strzelić.
No i nie mieliście bramkarza, powiem wam tak. Iwan tam mógł sam kurwa strzelić, tam nie podał.
No bramkarza to już my nigdy nie mamy.
Fuksem mi podał.
No wszystko pluł, kurwa. No nie, on wie, jakby się trząsł, kurwa.
Ale z drugiej strony ja się bałem o niego.
Przecież on nachlany był jak nie wiem jeszcze, co to.
Ty, ja się bałem.
Ale ty, no prosta piłka to złapać, to kurwa wszystko.
No.
Ale ja się tylko bałem na piłki, ty.
Ja widzisz, jak nas grać, nie?
No ale co, o co ci chodzi?
<laughs> Żartuję, o co ci chodzi?
Widziałeś, że z połowy bramkę puścił. Z połowy bramkę puścił.
No widzisz, a czemu twoje nie puścił?
Bo oni złapali motywację, jak strzelili nam bramkę.
A, teraz zaczęli, ale nie, ci teraz zaczęli grać, a z nami to zupełnie grali z tyłu. Oni z nami grali tutaj w tej przerywanej, o. Nawet nie wychodzili.
Bo oni nam strzelili bramkę, kurwa. A jak nam strzelili bramkę?
No.
No dobra, ty byś wpierał, kurwa.
Ja nie widziałem, bo ja siedziałem, wiesz co, i kurwa się zagadałem.
Rzucił przecież, rzucił, Grzesiek stał ten 4 metry od zawodnika, bo on tak dwa razy i raz ty żeś dał ciała.
Wiesz co, no ja byłem pewny, że w ogóle to kurwa pod bramkarza rzuciła.
Ale to jakie to jest tłumaczenie, Robert?
No nawet nie wiedziałem. No nie, no to był mój błąd, no przecież tam nie mówię, no co.
Strzelili nam bramkę, kurwa, to potem się zamurowali. Dobrze, wyrównaliśmy w ogóle.
No.
Potem źle graliśmy, bo
Przepraszam bardzo, to i tak my wyrównaliśmy, ja i on. O, reszta się nie liczy.
źle graliśmy tam. No, ale poszliśmy do zranionego, kurwa. Jak oni zrobili, to zawsze jest.
A ci o tutaj to byli słabi jak nie wiem.
Kamerzysta był najlepszy.
Kamerzysta strzelił bramkę chociaż.
Ty strzeliłeś tą bramkę na 1-1?
O.
Tak?
No ty tam strzeliłeś, ona tak się odbiła i ona by nie...
A, no tak.
Tam by nie wpadła, no.
Ja miałem swoje sytuację z